Witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW, czyli miejsca, w którym kupisz swój pierwszy, ale też każdy następny motocykl. Mamy tutaj maszyny od klasy sto dwadzieścia pięć, bo już takie naprawdę spore motocykle turystyczne. No w każdym razie ich u nas nie brakuje, staramy się w każdym segmencie parę motocykli fajnych mieć. No i uważam, że w każdym segmencie, no to i w segmencie lekkich enduro, chociaż to już może będzie takie, e, zresztą ciężko mi powiedzieć, każdy, każdy sam niech to oceni. Ja uważam, że to jest lekki enduro. E, jest to N X sześćset pięćdziesiąt, czyli Dominator z Hondy. Starzywo, dziewięćdziesiąty drugi rocznik, czyli ponad trzydzieści lat po P S L-u, ale naprawdę bardzo fajna sztuka mi się trafiła. E, choć nie ukrywam, że omijam raczej te starsze motocykle, no z przyczyn naturalnych, słuchajcie, my sprzedajemy motocykle, chcę kupić coś, co na pewno będzie jeździło i jak kupicie to ode mnie, to przez następne miesiące i lata będzie wam to śmigało i nie będzie z tego tytułu żadnych problemów. E, no ale tak naprawdę Dominator słynie z tego, że nie robi problemów, więc jeżeli jest fajna sztuka, no to czemu by nie? E, mimo e, no, rocznika, który e, no, jest ponad trzydzieści lat, no to mamy na liczniku trzydzieści tam z groszem tysięcy kilometrów, więc mega fajna sztuka, cała w oryginale, bardzo dobrze przygotowana do sezonu. Mamy tutaj nowe opony, nowy zestaw napędowy, po serwisie olejowym, po czyszczeniu gaźnika, e, więc taka naprawdę fajnie przygotowana. Uważam też, że całkiem ładna wizualnie, co może nie jest priorytetem, ale jednak e, no to jest wciąż zabawka, więc fajnie jak cieszy oko. E, no i motocykl w bardzo fajnym budżecie, bo tutaj okolice siedem, tam chyba osiem tysięcy e, złotych, więc uważam, że całkiem fajny budżet tak na motocykl, który może być również dla Was na start. Jeżeli szukacie czegoś fajnego, no to zobaczcie krótką prezentację, kto wie, może ta maszyna pojawi się u Was w garażu. Zobaczcie sami. Zobaczcie sami. Honda N X sześćset pięćdziesiąt, czyli nic innego jak wszystkim dobrze znany Dominator. Tak na dobrą sprawę, dla tych, którzy nie znają modelu, wystarczy wpisać sobie Dominator sześćset pięćdziesiąt w Google. No i tak naprawdę Google A I, A I już Wam powie, że tak naprawdę z czego słynie Dominator. No z tego, że jest bezawaryjny, że jest bardzo prosty konstrukcyjnie, e, mimo że osiągowo nie grzeszy nie wiadomo czym, no bo mam tutaj trzydzieści dwa K W na pokładzie, czy tam chyba niecałe pięćdziesiąt koni mechanicznych, e, no to słynie z tego, że jest gigażywotny, że jest duża dostępność części, że nadaje się świetnie i do jazdy asfaltowej, co ważne, no bo motocykl wygląda jak taki bardziej jednak uterenowiony, e, i ma fajne właściwości terenowe, więc naprawdę, e, jest to taki całkiem fajny, uniwersalny sprzęt dla kogoś, kto, nie wiem, mieszka za miastem, e, i chce faktycznie kupić sobie motocykl, ale jeszcze nie wie do czego, no może gdzieś tam do załatwienia sprawy na mieście, ale może chce wracając do domu zahaczyć sobie o las, albo jakiś taki, nie wiem, trochę, trochę terenu, e, no i fajnie, to też jest spoko, albo gdzieś tam dla tych, którzy mieszkają w terenach górzystych, no to na pewno taka zabawka będzie fajna. No i z racji, że to jest stary, no to poczciwy sprzęt, prosta konstrukcja, każdy mechanik chętnie się tego podejmie, no bo tutaj nie ma e, żadnych dziwnych e, konstrukcji, jakichś dziwnych technologii. No z wad stricte Dominatora jako, jako modelu, no to Możecie przeczytać, że ten motocykl ma słabe hamulce. No jak na tą moc uważam, że i tak jest nieźle, no ale faktycznie jedna dosyć mała tarcza. E, z tyłu ten zacisk też taki raczej e, spowalniacz niż hamulec, no ale uważam, że i tak jak na całokształt, no to plusy wygrywają nad e, minusami, tym bardziej, że cena przyzwoita, więc czego tutaj z, z drugiej strony chcieć. E, motocykl całkiem fajnie przygotowany, no bo to, że jest stary i fajnie zachowany wizualnie, to uważam, że jest coś fajnego, ale nie najważniejszego. No ale o tym też trzeba powiedzieć, że motocykl jest cały w fabrycznej warstwie lakieru, co jest rzadkością, przyznajecie, jak na taki stary motocykl. Od przedniego błotnika, przepraszam, po, po tylne tutaj całą czachę z naklejką, boczne plastiki z naklejkami, to się wszystko zachowało w serii. No i oczywiście, no ja też nie gadam, że to jest motocykl nowy, no umówmy się, to mamy trzydzieści trzy lata na pokładzie, więc będziemy jakieś oryski, takie tutaj na naklejce, gdzieś jakieś te, a, ale naprawdę, no szczerze mówiąc, to są niewielkie rzeczy, no gadając o tym, o takim motocyklu jeszcze takiego przeznaczenia, czyli taki motocykl faktycznie do do wszędobylstwa tak zwanego, no to uważam, że jest, jest fajnie. No ale przede wszystkim jest fajnie pod względem wydawania kasy, no bo kupując motocykl nie chcemy na start wydawać od razu Bóg wie jakich kwot, więc tutaj zobaczcie, nowisieńkie opony, metzelerki e, i z przodu jest to chyba dwa tysiące dwudziesty drugi rok, dwa tysiące dwudziesty, przepraszam, rok produkcji, no ale nówki sztuki, więc tutaj motocykl nie zjeździł na nich kilometrów. E, nowy zestaw napędowy, dwie nowe zębatki plus łańcuch, więc też fajnie, e, że, że jest to nówka. E, nowy olej w silniku, na co wystawimy książeczkę serwisową, że to też jest wymienione, więc macie pewność, że teraz jest to ogarnięte. No i tarcze z przodu z klockami, z tyłu z klockami, naprawdę fajne. Zobaczcie, tarcza bez rantów. Zawieszenie proste, można śmiało puszczać kierę. Jedzie ten motocykl, skręca, hamuje. No nie jest to oczywiście tak, jak wam wspomniałem, jakaś torpeda, nie jest taki zawodnik klasy ekstremalnej, ale naprawdę można w tym, w tym budżecie już poznać, e, no tak poczuć się faktycznie, że, że, że już to nie jest to motorynka. Zachowany całkiem w oryginale, no bo zobaczcie, mam tutaj fabryczną platformę na kufer, zawsze można sobie założyć. Fabryczna lampa, fabryczne kierunkowskazy, czy z tyłu, czy z przodu, e, lusterka, no taki w serii, naprawdę zdrowy motocykl w serii, e, bez żadnych kombinacji. No i co, zaraz go oczywiście wam zapalę, ale zanim to zrobię, no to wam tylko przypomnę, jak to u nas działa. No bo ten filmik oczywiście mógłby trwać godzinę, mogę wam i godzinę o tym opowiadać, no ale myślę, że nie po to, nie po to to nagrywamy, staram się zrobić takie fajne intro, żeby was zachęcić do tego, żebyście tu przyjechali, żebyście nas poznali, żebyśmy sobie zbili piąteczkę i troszeczkę o tych motocyklach na miejscu sobie pogawędzili, no bo jest tutaj o czym rozmawiać. No i faktycznie, jeżeli przyjedziecie do nas na miejsce, jesteście tutaj z okolic, świetnie, przyjdźcie sobie osobówką, zobaczcie maszynę na żywo. Jak wam się będzie podobało, możecie zrobić jazdę próbną, również tego nie bronimy, mamy kask, jak nie macie swojego jeszcze, więc taką jazdę próbną możecie sobie wykonać. Jak się wszystko będzie na tak, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to finalizować. Wtedy z góry zostawiacie tylko zadatek. My do was przyjeżdżamy z motocyklem, więc tutaj lokalnie macie transport u nas w gratisie. Przywozimy wam taki motocykl, eee, przewozimy maszynę, resztę kasy za motocykl płacicie na miejscu u siebie pod domem. Więc to myślę, że jest całkiem fajna opcja w obie strony. Gorąco do czegoś takiego zapraszam. Eee, no i jeżeli, jeżeli jesteście z dalszej odległości, no to oczywiście zapraszam was na miejsce, możecie sobie przyjechać busem od razu czy przyczepką, żeby zredukować koszty. Wtedy, jeżeli wam się maszyna spodoba, no to oczywiście pomoże wam to zapakować tak, żeby wam to bezpiecznie dojechało. Weźcie tylko parę tam, nie wiem, pasów transportowych, mamy najazd, więc jakoś wam to pomożemy.
No a jeżeli nie macie, nie wiem, busa, nie macie szwagra z przyczepą, no to możecie zapytać o nasz transport, my też dowieziemy wam motocykl w każde miejsce w Polsce, no tylko, że wtedy oczywiście już dodatkową opłatą e, zadzwońcie, zapytajcie, ile by to kosztowało do waszej miejscowości. Mm, no ale mówię, zapraszam was do nas, jeżeli chcecie wypić z nami kawkę, pogadać, no to zapraszam serdecznie. No i co, wtedy dostajecie oczywiście ode mnie odnośnie dokumentów, komplet dokumentów do rejestracji, bo to jest motocykl sprowadzony z Niemiec, my do niego robimy kompletną dokumentację, włącznie z pierwszym przeglądem technicznym w Polsce, jest taką gotową, gotową teczkę. Wy po zakupie idziecie prosto do Wydziału Komunikacji, robicie rejestrację za całe sto dwadzieścia złotych, po wyjściu z wydziału robicie ubezpieczenie, przyczepiacie sobie blachę, koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, cła, skarbówki już do motocykla nie płacicie. My wam to wszyściutko na miejscu jeszcze raz wytłumaczymy, opowiemy, tak żebyście się niczego nie stresowali, nie bali. E, robimy to nie od wczoraj, sprzedajemy po trzysta motocykli rocznie, więc wiemy, jak to działa, wiemy, jak to robić, więc zupełnie się o to nie martwcie. Mm, no i co, no chyba nie ma co przedłużać. Palimy tam kluczyk. Neutral się świeci, weźmiemy sobie ssanko, zapłonik. Za chwilkę na tym ssaniu popracuję. Zrobię. Można to ssanie zrzucić. Dwa wydechy. Siedzenie fabryczne zresztą. Tu sobie, a tu mamy długie, krótkie, tu mamy włącznik świateł. Krótkie, długie, krótkie, długie. Kierunkowskaz lewy. Pozycję z tyłu i rejestracji. Prawy kierunek. Klakson. No zabawka, słuchajcie, niewątpliwie dająca frajdę z jazdy na pewno, to bardziej w takim fajnym, starym stylu starej, starej motoryzacji. Fajna zabawka, słuchajcie, zapraszam was serdecznie, czekamy na was na miejscu, no i mam nadzieję, że ta maszyna pojawi się u was w garażu. Jak chcecie być na bieżąco z ofertą, to pamiętajcie, żeby śledzić nas na Facebooku czy Instagramie, tam też na bieżąco wrzucamy całą relację ze sprzedaży i z tego, co do oferty trafia, więc widzimy się na pewno tam. No ja tymczasem odmeldowuję. Do usłyszenia, do zobaczenia, siemanko, hej!